Dinero.
A nie, to nie ta laska. Dzisiaj będzie o Jasmine i Gino oczywiście. Para z piekła rodem. Ostatni odcinek wzbudził we mnie tak ogromne emocje, taką złość, taki za przeproszeniem, że po prostu nie mogę, muszę się nagrać. Wiem, miało być o Majku i Jimenie, ale teraz będzie o Gino i Jasmine, bo oni doprowadzają mnie do białej gorączki, rozpaczy, fizycznego bólu. Fantastyczni są, wspaniale się uzupełniają, pasują do siebie. Jedno jest beznadziejne, drugie jest beznadziejne. Życzę im wszystkiego najlepszego. Bawcie się, śmiejcie się, obym tylko ja tego nie musiała słuchać. Czemu nagrywam? Bo ostatni odcinek i to, co zobaczyłam, doprowadziło mnie do szewskiej pasji. I od razu powiem z góry, naprawdę miałam przyjemność poznać latynoski. I powiem tak, one nie są tak wyrachowane i nie lecą na kasę. Przynajmniej nie wszystkie. Jedne lecą, drugie nie. Mam wrażenie, że to produkcja Wizy na Miłość po prostu wyselekcjonowała specjalne okazy, które mamy szansę obejrzeć. No i z drugiej strony mają rację, bo <laughs> dzięki temu mają ogromną oglądalność. <laughs> Prawda? To w takim razie przejdźmy do ostatniego odcinka. Gino oświadczył się Jasmine. Oczywiście Jasmine przyjęła jego oświadczyny. Tak, tak, tak. Szczerze mówiąc, gratulacje. Jedno jest naprawdę warte drugiego, więc dużo szczęścia na przyszłej drodze. Zasługujecie na siebie wzajemnie. To jest słodka historyjka, lecz nie jest to to, co mnie tak bardzo zdenerwowało. Uwaga! Wracają z urlopu. Okazuje się, że Gino wynajął apartament dla Jasmine, ponieważ wcześniej mieszkała ze współlokatorką. No i przecież to jest niewygodne, a teraz będzie wynajmowała, raczej <laughs> będzie wynajmowała, aż chciałam powiedzieć Mike, Gino będzie jej wynajmował mieszkanie. I uwaga, za ile będzie je wynajmował? Za siedemset dolarów, proszę Państwa. No bo w Panamie są takie ceny, na pewno nie ma nic tańszego trochę. Chociaż jak widać standard jest dość wysoki. Wydaje mi się, że naprawdę w Panamie by się coś znalazło jednak, ale okej. Rozpakowują się. Oczywiście, wiedząc, że kamery są i będzie to nagrywane, Jasmine nabija się z Gino. O Boże, jaki on jest skąpy, bo nakupował win za cztery dolary.
Be careful with our super expensive wine.
Our wonderful wine.
<laughs> Our four dollar wine. <laughs> You're so cheap.
Sprawdziłam aż, to jest jakieś szesnaście złotych, więc okej, no tanio. No, w Polsce to chyba nie byłoby najlepsze, ale biorąc pod uwagę, że na przykład w Hiszpanii naprawdę fajne wina można kupić o wiele taniej, więc myślę, że w Panamie podo- podobnie, więc to nie jest jakaś siara totalna, że to nie jest jakieś wino marki wino. No dobra, wracajmy do wynajmu. Gino wynajął apartament dla Jasmine, ponieważ, uwaga, Jasmine miała problemy ze współlokatorką. <laughs> No, słuchajcie, no zgadnijcie czemu. No ja, ja, ja nie wiem, o co chodzi. Przecież Jasmine jest taka miła, spokojna, ugodowa, że po prostu ta druga to musiała być niezła zołza, że im się razem tak nie układało. No oczywiście jest to dalej dla mnie ciekawe, że <clears throat> kobieta, powiedzmy już nawet, że ma te trzydzieści cztery lata, chociaż naprawdę moim zdaniem jest po czterdziestce, ale powiedzmy sobie, że kobieta trzydziestoczteroletnia, mająca trzy prace, nie była w stanie wynająć czegokolwiek samodzielnie, więc zaczynam się naprawdę bardzo poważnie zastanawiać, jakie to są prace, bo jeżeli ona co, robi coś z angielskim i uważa, że e, uczy angielskiego jedną osobę, drugą osobę i trzecią osobę i z każdą ma zajęcia raz albo dwa razy w tygodniu, czyli sześć godzin łącznie, to uważa to za trzy prace. No bo chyba tylko dlatego byłoby jej nie stać, ale spoko. Zostawmy to. Aha, no jeszcze <laughs> moment. No nie, nie zostawiajmy, bo przecież nie stać jej na wynajem, ale na robienie piersi i innych rzeczy to jednak znalazła kasę. Hmm, tylko czy to nie była czasem kasa od Gino? No nic. Jak to Gino tłumaczy, czemu jej wynajął to mieszkanie? No bo chce, żeby ona się y, czuła szczęśliwa i, i tak zadowolona, mieszkając sama, i oczywiście ten wynajem będzie do czasu, dopóki on jej nie ściągnie do Stanów. I uwaga, przypominam, siedem stów za apartament, to jest tylko sam wynajem, czyli prąd, internet i te wszystkie inne opłaty Gino też będzie pokrywał. A przypominam, Gino jest bezrobotny. Widzicie, dziewczyny, ile jest w stanie płacić facet za seks ze zrobioną laską? I teraz powoli zaczynam rozumieć te laski, które są maksymalnie przerobione, bo to jest inwestycja, to jest biznes. Wyciągnąć od faceta jak najwięcej dla siebie, zainwestować w siebie, w swoje operacje, po to, żeby złapać kolejnego, który będzie za wszystko płacił. No to jest fantastyczne wyjście, co nie? Zawsze jakaś opcja na życie, a jak przy okazji jeszcze polubisz tego faceta, to, to kurczę, to jakiś bonusik. Gino zaczyna delikatnie sugerować, no bo on się przecież boi Jasmine, boi, że ją straci. Bez komentarza to zostawię na razie. No i zaczyna jej tak sugerować, ej, <laughs> Jasmine, rozumiesz, no to będzie dużo kasy, prawda? Może mnie nie będzie tak do końca stać. Na co ona? I widać to spojrzenie taksujące, więc on się pyta, czy ona jest na pewno przekonana, że chciałaby tu mieszkać. A ona oczywiście, że jest bardzo przekonana, że właśnie tu musi mieszkać. I jest taka przebitka, gdy Jasmine się wypowiada, że w ogóle ten Gino, jak on się zachowuje, że on to jest taki ostrożny i skąpy, gdy ma wydać kasę na nią. A ja tak to oglądam i myślę, kobieto, ale niby czemu on ma wydawać kasę na ciebie?
Co to celem jego życia jest tylko zarabianie pieniędzy po to, żebyś ty je mogła wydawać? Przypominam, Jasmine ma jeszcze dwójkę dzieci, o których tutaj nie słyszymy, prawda? O których nikt nie mówi, więc oczywiście Gino pracuje na Jasmine, na dwójkę jej dzieci i ma się poświęcać, robić wszystko, żeby jej było dobrze. Wow. I jeszcze dodatkowo Jasmine, co mu mówi? Nie dość, że oczywiście, że będzie tu mieszkać, oczywiście Gino płać, to jeszcze na dodatek mówi mi mu, że jak tylko, Gino, jak tylko wrócisz do Stanów, to masz sobie kurwa znaleźć robotę. <laughs> Ja po prostu myślałam, nie, nie mogę. A dlaczego ma sobie znaleźć robotę? I ona w ogóle jeszcze mówi, gdziekolwiek, gdziekolwiek. Facet jest inżynierem. No wiadomo, że już przez tyle lat pracował jako inżynier, więc pewnie szuka pracy w swoim raczej zawodzie, ale ona nie, gdziekolwiek, w restauracji, coś, zatrudnij się, bo przecież, jak ona tylko przyjedzie do tych Stanów, to zrobi mu całkowity remont i w ogóle redesign mieszkania, więc on już powinien na to odkładać, zanim ona jeszcze nie przyjechała. Myślę tak, ja tak patrzę na tego Gino i sobie myślę, cholera, chłopie, spierdalaj stąd jak najdalej. Czy ta kobieta jest naprawdę tego warta? Zostawiam wam to do odpowiedzi, jak uważacie, czy rzeczywiście warto, czy nie. Ja może też jestem takim skąpcem jak on. Moim zdaniem to trzeba zwiewać od takich osób jak najdalej i tyle. No dobra, ale to jest jego pomysł na życie. Mimo wszystko uważam, że jedno jest warte drugiego. Kochani, musiałam to nagrać, bo po prostu gdybym tego nie powiedziała na głos, to bym padła, padła. I polecam oglądanie Wizy na Miłość. Ta rozmowa i sposób, jaki to jest przeprowadzone, to ręce opadają. Można powiedzieć, ręce i piersi opadają, no ale na pewno nie opadną Jasmine, bo są przecież zrobione, co nie? Całuski, papatki, czekajcie na odcinek z Majkiem. Ojej, przepraszam, zapomniałam, że dialogi Jasmine to po... To powinna mówić takim głosem, <laughs> Gino! Na drugi raz będzie inaczej. Pa, pa!